Pichler prezentuje LG 100, zdecentralizowane rozwiązanie systemowe do wentylacji domu świeżym i czystym powietrzem. Dzięki elastycznym opcjom montażu i wariantom połączeń LG 100 oferuje optymalne rozwiązanie dla nowych budynków i renowacji. Łatwy montaż w obudowie natynkowej lub w bardziej subtelny sposób jako rozwiązanie podtynkowe, a także do zastosowań wielopokojowych. Aplikacje wielopokojowe oferują kolejne rozwiązanie podtynkowe, dzięki któremu kanały powietrzne są ukryte za powłoką licową. Dodatkowo zapewniając opcję z połączeniem okiennym i wariantem dla sufitów podwieszanych. Standardowy przód LG 100 to klasyczna biel. Atrakcyjne architektoniczne rozwiązania mogą być wdrażane za pomocą różnych frontów projektowych dla rozwiązania podtynkowego i powierzchniowego. LG 100 można łatwo i intuicyjnie obsługiwać bezpośrednio na urządzeniu lub za pośrednictwem aplikacji Pichler. Wiele różnych wariantów instalacji montowanych powierzchniowo, podtynkowych lub sufitowych, a dodatkowo bez odpływu kondensatu dzięki wymiennikowi entalpicznemu. LG 100 zdecentralizowany, wszechstronny, z wysokiej jakości technologią zapewniającą przyjemny klimat w pomieszczeniu. Systematyczna wentylacja Pichler.